Witam, z tej strony Hitam i zapraszam was na kolejny odcinek z B F A trzy. Dzisiaj gramy na mapie e, Bazar Talah w trybie Szabrownik. Jeżeli nie graliście nigdy w B F A trzy na tym trybie, to pewnie nie wiecie, co to jest, bo w czwórce e, tego trybu nie ma. No, zaraz wam powiem, o co w nim chodzi dokładnie, tylko tutaj się nawalamy już od samego początku. Ops, o, tu mamy broń. Level trzeci. O, tam śmieć jakiś mnie już zaczął nawalać. Co to jest? Dobra. Jeszcze ktoś? Bo chcę tu się przywitać z widzami i w ogóle. E, także, jak widzicie, na mapie jest porozstawianych pięć punktów. Mm. I nie mamy po prostu w tym trybie broni. Jest to tak jakby po-, postapokaliptyczne miasto czy coś. I musimy sobie sami znaleźć broń, bo zaczynamy tylko z samym pistoletem. Możemy sobie tutaj tylko wybrać pistolet i jakiś perk. Eee, I zbieramy sami sobie broń. Je-, są one rozrzucone, rozrzucone losowo po mapie w różnych miejscach. Eee, I bronie są <laughs> w, tak jakby w różnych levelach, czy tam tierach, jak kto woli. Jedna broń jest, y, tu widzicie, jest poziom trzeci, to jest najlepszy, najwyższy poziom. To jest to broń już z jakimiś tam, jest to broń z, z jakimiś tam dodatkami już fajnymi. I widzicie laser, kolimator i coś tam jeszcze. Także tą bronią da się coś ugrać. Są też bronie levelu pierwszego, levela pierwszego, czy tam drugiego. Ale są one oczywiście gorsze i nie mają żadnych dodatków. Prawo drugie samobójstwo i są po prostu gorsze. Także najlepiej w tym trybie sobie zabrać jakąś broń i strzelać z niej. Chociaż długo z niej nie postrzelamy, bo ma zazwyczaj jeden albo dwa magazynki. No co to jest? Co to za plecki są w ogóle? Ja nie wiem. I co ten koleś tu tak siedzi i kampi? Ja nie mogę. Także trzeba oszczędzać naboje, bo mamy ich mało. Jak to w apo-, postapokaliptycznym mieście. Aha, dobrze. Nie mogę strzelać przez tą niewidzialną ścianę. Okej. Kurde, tutaj spadochron coś nie działa.
Nie mogę sobie nawet apteczki rzucić, bo nie mam. Jest to bardzo fajny tryb, ja go lubię. Takie oderwanie się od zwykłych deathmatchy i podbojów. Trzeba trochę sobie tutaj poeksplorować teren i poznajdywać bronie. Znowu mamy to samo. Ale nie mamy życia, no. No i gdzie są te bronie, kurczę, bo... No znowu! Spierdzielaj, kurde. Fakasy jedne. Mo, kurde, ale mi się zrespiło prosto przed nosem. I znowu mamy dwanaście życia. Zdobyłem fajną broń, mamy dwanaście życia, ja się tak nie bawię, muszę się podreperować. Dobra, teraz mogę lecieć. Skarha. To jest dobra broń. To strzela normalnie, nie wiem, pociskami od czołga. O ty f... Ale to ma recoil. Mamy trzynaście ammo. Zabijemy sobie tego i zabierzemy tą broń. P dziewięćdziesiąt. Dobra. Tym możemy zabić chyba dwóch już. Albo nawet trzech. Bo trochę to ammo ma. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. O nie! Tak mi dupsko zrobił. Co to za resp w ogóle? Hitamowi się nie podoba. Lecimy! Co ten spadochron się tak późno otwiera? Ja nie mogę. Ja nie mogę. B F trzy. Ogarnij się. Dobra, A K... A K czterdzieści siedem. Dobra. Where are you, my friend? I know you are here. So come to me and I will kill you. Oj, oj, oj. Wow. Get the fuck. My nigga, my nigga, my nigga, my nigga. Dwubój. Reloading. Co to jest? Co to jest? Ło kule, ale ich pocisłem. Dobre. Widzę na szaro, mam zero H P? LOL. Ale żyję, nie? Kurz na mnie spadnie. I padam, ale żyję.
Zachować ostrożność, zauważyłem wrogiego żołnierza.
Tam ktoś jest.
Odbiór.
Hm.
Dobra, zbieramy. Jak tak teraz gram w tego B F A trzy, to te bronie tak jakby miały podwojone damage w porównaniu do czwórki. Każda broń tutaj zabija na trzy strzały prawie. Tak mi się wydaje po prostu. A, ten feeling strzelania w tej grze to jest poezja po prostu. Patrzcie, jak to siada wszystko. Oj! Dobra, koledzy mi tu skampili i pomogli. Takie kampienie to ja lubię. O nie! Za- nie zabiłem go! Ja nie mogę. A, muszę mieć broń. Patrzcie, ile ich na mapie jest. Patrzcie na to. Ja pierdzielę. Ale ja się tu stresuję. Nie wiem, jaki ja mam killstreak już. <laughs> Mam dwadzieścia pięć fragów. To jest dosyć dobrze. I mam grubą broń. Tylko że ma mało ammo. O, snajpa. Czy ja chcę snajpę? Dobra, jolo. dwanaście ammo. Czyli mogę zabić teoretycznie nią dwunastu wrogów. Co się pewnie nie stanie. O! Dobra, nie. A C W R. To jest dobra broń. Jedna z niewielu broni, którymi dało się grać w czwórce na początku. What the fuck, ale mi koleś zrobił plecki! Ale się nie dałem. Ten pistolet mi ratuje dupę, on jest taki O P. Dwa strzały i koleś pada, nie? Wow, on... Jeżeli nie graliście tym pistoletem, to, to wiedzcie, że on jest O P. Dobra, nie mam już broni. Jeden, jeden ammo to sobie na pistolecik dam. Widzicie? Widzicie, jak to, jak to strzela? Daj mi spokój, frajerze, gdzie ty jesteś? Ech. Dobra, nie miałem szans. Zakończył mój piękny kill streak. To, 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 to.
Tutaj się najwięcej dzieje. Rzucę granata. Co my tu mamy? O, proszę bardzo. O kurde. Nie ma nikogo, pusto, to przejm... Zabijamy wszystkich. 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 Ech. Wow, lol! Zdych! Ej, ich się tu nie spodziewałem. To było chamskie. Tak znienacka. No. Dlatego się nie respię zazwyczaj na... Na moich teammate'ach. Teammateci. Najgorsi są. Dobra, koniec. Koniec rundki. <laughs> Nie no, ten tryb jest super, nie? Warto sobie w niego zagrać, jeżeli nie graliście, a macie B F A trzy, bo jest naprawdę... Aha, i jeszcze jedno, zapomniałem powiedzieć w odcinku. W opisie filmu macie ankietę do, do tego, jaki po prostu kolejny odcinek, z czego będzie, z jakiego B F A. Zrobię taką ankietkę i wy będziecie mogli głosować. Czy to B F, y, Bad Company dwa, Hardline, czwórka, trójka, czy co tam chcecie. Także możecie tam zabrać sobie udział w tej ankiecie. No i to było na tyle w tym odcinku. Trzymajcie się, nara.